Na Wojtusia z popielnika iskiereczka mruga. Choć opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa.
Opowiedz nam bajkę.
Opowiadania na jej głowie.
Dobrze, że jesteś. Czekałem na ciebie. Pewna rodzina żyła w wielkiej biedzie. Ojciec był drwalem i codziennie o świcie wyruszał do lasu, by zarobić na życie ścinaniem drzew. Ale pieniędzy było wciąż za mało. Czasem bieda tak doskwierała, że nie było co włożyć do garnka. Drwal miał na utrzymaniu żonę i dwójkę dzieci, chłopca i dziewczynkę, Jasia i Małgosię. Jego żona nie była prawdziwą matką dzieci, ale ich macochą. Matka zmarła, kiedy rodzeństwo było jeszcze malutkie, a drwal ożenił się po raz drugi. Sądził, że nowa żona zajmie się dziećmi, ale kobieta okazała się zła i okrutna. Ciągle myślała, jak pozbyć się Jasia i Małgosi. Któregoś dnia oznajmiła mężowi: zaprowadź te dwa darmozjady do lasu i tam je zostaw. Nie mamy co do garnka włożyć dla siebie, a co dopiero dla nich. Rosną i domagają się coraz więcej jedzenia. Skąd wziąć na to pieniądze? Przy ich apetytach poumieramy z głodu. Jak nie będzie dzieci do karmienia, to zobaczysz, ile jedzenia będzie dla nas. Kobieto, co ty pleciesz? Krzyknął zdumiony drwal. To są moje dzieci. Nie mógłbym żyć, gdybym je zostawił w lesie.
Okrutna macocha nie dała jednak za wygraną. I tak długo robiła awantury, aż zrezygnowany drwal zgodził się zaprowadzić rodzeństwo do lasu. Dzieci usłyszały ich rozmowę i bardzo się przestraszyły tego, co je czeka. Jaś, nieco starszy od Małgosi, pocieszył siostrę. Nie bój się, damy sobie radę. Wrócimy szczęśliwie do domu. Znam sprytny sposób, by zaznaczyć drogę, którą będziemy szli. I wymknął się wieczorem do ogrodu. Nazbierał niewielkich, jasnych kamyczków i upchał je w kieszeniach spodni. Następnego dnia, wczesnym rankiem, drwal zabrał dzieci i poszedł w las. Prowadził je sobie tylko znanymi ścieżkami. Jaś co kawałek rzucał drobny kamyczek na dróżkę. Ojciec z ciężkim sercem zaprowadził rodzeństwo głęboko w las. Wymamrotał coś i oddalił się szybko. A dzieci zostały same. Wiele godzin czekały, a kiedy nadszedł wieczór i drwal nie wracał, zaczęły szukać drogi powrotnej. Małe kamyki, które Jaś rzucał co kawałek, lśniły w księżycowej poświacie niczym jasne perełki. Dzieci szybko odnalazły drogę do domu i zmęczone, ale szczęśliwe, nie budząc nikogo, położyły się spać. Kiedy rano macocha zobaczyła, że Jaś i Małgosia znów są w domu, urządziła drwalowi straszną awanturę. Miałeś je zostawić w środku lasu, a ty zaprowadziłeś je na najbliższą polanę, krzyczała rozzłoszczona. Pozbądź się tych darmozjadów, bo inaczej ja to zrobię. Drwal tak bardzo bał się, że macocha zrobi krzywdę dzieciom, że wolał już sam zostawić je w lesie. Tam może jakieś dobre duchy albo zwierzęta zaopiekują się nimi, myślał, próbując zagłuszyć wyrzuty sumienia. Zabrał ponownie dzieci do lasu. Tym razem Jaś nie miał w kieszeni kamyków. Nie zdążył ich nazbierać.
Jak odnajdziemy drogę do domu? Spytała brata przestraszona Małgosia. Mam resztkę chleba ze śniadania. Będę rzucał okruszki, odszepnął Jaś. Ojciec kazał dzieciom zostać na małej, śródleśnej polance. Westchnął ciężko i szybko się oddalił. Tym razem rodzeństwo nie czekało do wieczora. Od razu postanowiło wracać. Jednak okruszki zniknęły. Głodne leśne ptaszki powyjadały je wszystkie. Dzieci szły więc na wyczucie i wkrótce zgubiły drogę. Już nigdy nie trafimy do domu, płakała Małgosia. Jaś próbował pocieszyć siostrzyczkę, ale i on czuł się nieswojo, bo nadchodził wieczór, a las stawał się coraz bardziej nieprzyjemny i tajemniczy. Patrz, tam coś się świeci! Chłopiec wskazał w kierunku migoczo- migoczącego w oddali jasnego punktu. Złapał Małgosię za rękę i dzieci pobiegły w kierunku światła, pełne nadziei, że trafią do domu. Wyszły na polankę i zobaczyły mały, śliczny domek. Wyglądał jak chatka z bajki. Jeszcze nigdy nie widziałam czegoś tak ładnego. Ten domek wygląda, jakby był z piernika. Och, jak tu przyjemnie pachnie, powiedziała Małgosia. Jaś tymczasem podszedł bliżej i dotknął kolorowych okiennic. Małgosiu, ten domek naprawdę jest z piernika. Zobacz, ma dach z czekolady, wykrzyknął zaskoczony chłopiec. A okiennice są z wafli. Mniam, jakie pyszne! Dziewczynka z niedowierzaniem odłamała kawałek piernikowej ściany i skosztowała. Smakowała jak najdelikatniejsze ciastko. Kiedy dzieci w najlepsze zajadały kawałki piankowej kolumny, otworzyły się waflowe drzwi chatki i wyjrzała zza nich stara babuleńka. O, mam gości! Wejdźcie do środka! Powiedziała łagodnie i rodzeństwo weszło do pokoju. Jednak kiedy tylko przekroczyli próg, starucha, która była złą babą Jagą, zamknęła drzwi na klucz i podeszła do Jasia.
Chudy jesteś, ale cię utuczę. Tak utuczę i zjem. To będzie uczta, oznajmiła przerażonemu malcowi i zamknęła go w wielkiej klatce. A ty, zwróciła się do przerażonej Małgosi, będziesz na razie sprzątać mi dom. Potem ciebie też zjem. Każdego dnia Baba Jaga kładła Jasiowi na talerz wielkie porcje jedzenia. I każdego dnia sprawdzała, czy już przytył. Miała jednak bardzo zły wzrok i kiedy kazała chłopcu pokazać palec, on wystawiał jej patyczek. Coś wolno ty jesz. Musisz więcej jeść, narzekała i dokładała mu jedzenia. Któregoś dnia wiedźma straciła cierpliwość i kazała Małgosi rozpalić w piecu. Dość czekania. Mam ochotę na porządny obiad. Sprawdź, czy piec jest już dostatecznie rozgrzany, poleciła przerażonej dziewczynce. Jak mam to sprawdzić? Spytała Małgosia. Nie wiem, jak to się robi. Ty głuptasie, niczego nie umiesz, krzyczała starucha. Chodź, jestem już stara i niezgrabna, ale pokażę ci. Kiedy Baba Jaga pochyliła się nad piecem, Małgosia z całej siły ją popchnęła i wiedźma wpadła do środka. Dziewczynka szybko zaryglowała drzwiczki piekarnika i podparła je dla pewności żelaznym drągiem. Potem szybko uwolniła Jasia z klatki. Z piekarnika przestało dochodzić dudnienie. To zła Baba Jaga zamieniła się w popiół. Dzieci odetchnęły z ulgą. Przeszukały chatę. W kredensie znalazły wielką puszkę pełną klejnotów i złotych monet. Nabrały kosztowności do kieszeni, do woreczków zapakowały jedzenie i ruszyły do domu. Szczęście im sprzyjało, ponieważ wieczorem trafiły na znajomą ścieżkę. Na progu ich rodzinnego domu siedział drwal i podpierał głowę rękami. Kiedy zobaczył dzieci, rozpłakał się z radości. Jak dobrze, że wróciliście. Macocha nie żyje. Jej nienawiść ją zabiła. Źle zrobiłem, że was zostawiłem w lesie, ale teraz już zawsze będziemy razem.
Nawet w najgorszej biedzie. Wołał uszczęśliwiony powrotem dzieci. Tato, już nie będziemy biedni. Patrz! Jaś i Małgosia pokazali ojcu skarby, które zabrali z chaty Baby Jagi. Dzięki klejnotom kupili nowy dom, a drwal nie musiał już tak ciężko pracować. Dzieci pomagały mu jak mogły. Wiele się nauczyły podczas pobytu w chatce z piernika. A drwal już nie chciał słyszeć o żadnej kolejnej żonie. Także, drogie dzieci, nie wszystko, co słodkie, jest dobre, ale wszystko, co ciężko zapracowane, jest dobre. Błogosławionej nocy.